Nazywam się Bogdan Księżopolski. Pracuję na stanowisku profesora w Instytucie Informatyki na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Od 20 lat zajmuję się edukacją informatyki zarówno na poziomie akademickim, ale również na poziomie szkoły podstawowej oraz szkoły ponadpodstawowej. Szkolenia na platformie CyberSkiller to gotowe środowisko pracy, gotowe do nauki. Nie musisz konfigurować żadnych zaawansowanych rzeczy na swoim komputerze. Są to laboratoria, które są dostępne w dowolnym miejscu, w dowolnym czasie. Są to laboratoria tylko dla Ciebie. Masz dostęp do teoretycznych materiałów edukacyjnych w postaci PDF oraz materiałów wideo, które przedstawiają sposób rozwiązania każdego zadania. Każdy kurs podzielony jest na małe bloki edukacyjne, które uczą konkretnej umiejętności i zdobycie tej umiejętności zajmie Ci od 5 do 20 minut. Wspólnie z Ośrodkiem Rozwoju Kompetencji Edukacyjnych ORKE przygotowaliśmy dla Państwa 12 interaktywnych oraz praktycznych szkoleń dotyczących podstaw informatyki. Programowanie to lista wszystkich czynności, które należy wykonać, żeby rozwiązać problem przy pomocy komputera. Wśród tych czynności jest projektowanie, jest pisanie kodu aplikacji oraz jego testowanie. Zapraszam na szkolenia dotyczące programowania w języku Python. Podstawowe szkolenie wprowadza w środowisko programisty, wprowadza podstawowe pojęcia, które dotyczą programowania. Podczas tego szkolenia napiszesz swój pierwszy program. Dowiesz się, w jaki sposób użyć funkcji matematycznych i operatorów. Dowiesz się również i będziesz wiedział, jak pobrać dane od użytkownika, które następnie Twoja aplikacja przetworzy i wykona działania, które zaprojektujesz. Kolejne szkolenia wprowadza nas w sterowanie programem, czyli wprowadza w instrukcje warunkowe. Będziesz wiedział również, jak wykorzystywać cykliczne operacje, jak je wykonywać przy pomocy tak zwanych pętli. Ostatnie szkolenie dotyczące języka programowania Python porusza bardziej zaawansowane struktury. Jedną z nich jest struktura tablic i podczas tego szkolenia zostanie wprowadzona właśnie tablica, jak ją wykorzystywać, jak używać właśnie tablic w swoim programach. Zostanie poruszone również bardzo ważne zagadnienia dotyczące klas i obiektów. Czym są klasy, czym są obiekty, jak je używać. Również w tym szkoleniu pojawią się pierwsze zadania algorytmiczne. Rozwiążesz zadania dotyczące choćby ciągu Fibonacciego czy innych problemów algorytmicznych, które pojawiają się podczas programowania.
Po szkoleniu na platformie CyberSkiller będziesz miał przykładowe lekcje, które pozwolą Ci realizować podstawę programową z informatyki na poziomie podstawowym i rozszerzonym, które dotyczą właśnie tego zagadnienia. Będziesz mógł przygotować zadania dla kół zainteresowań, jak również przygotować swoich uczniów do ogólnopolskich konkursów tematycznych z informatyki. Zapraszam do udziału w szkoleniach z języka programowania Python.